Wyobraź sobie, że masz czterdziestkę na karku i największa intymność w twoim życiu to zdanie: no, fajnie było, trzymaj się, powiedziane w samochodzie przy wyłączonym silniku. Bez dotyku, bez przytulenia, nawet bez tego nieśmiałego to odezwę się. Nic. Cisza, pasy, ręczny i śmierć atmosfery. I teraz najlepsze. To nie jest żart. To jest realna historia gościa, który pisze, że był na drugiej randce z dziewczyną. Drugi raz. Totalnie ją ogarnął. Zapłacił za wszystko. Nakarmił, rozśmieszył, odwiózł. I znowu nie potrafił jej nawet wziąć za rękę. Zero. Ręce jak przyklejone do kierownicy. Ona siedzi, czeka. Półtorej sekundy napięcia i wychodzi z auta. Koniec filmu. Napisy końcowe. Szczerze? To jest taka randkowa wersja. Grałeś cały level idealnie, a na końcu spadłeś w dziurę przed metą. I nasz bohater ma czterdzieści level w życiu. czterdzieści. To nie jest już tutorial. Gość pisze, że czuje się jak impostor, kiedy się z nią spotyka. Jakby grał kogoś, kim nie jest. Bo, uwaga, ma w głowie przekonanie: nie jestem mężczyzną godnym miłości, bo nigdy nie byłem synem godnym miłości. W domu zero przytuleń, zero ciepłych słów, żadnej rady, żadnego jestem z ciebie dumny. Emocjonalna Syberia. I on kończy to wszystko takim: kurde, ja pier... co to w ogóle jest za życie? I teraz, zanim ktokolwiek go oceni, no stary, trzeba było ją złapać za rękę. To nie fizyka kwantowa. Spokojnie. Z zewnątrz to wygląda banalnie, ale od środka to jest jak próba skoku przez przepaść bez mostu. Dla niego to nie jest ot, gest, tylko moment. Albo ona mnie przyjmie, albo udowodni, że jestem nikim. Zauważ, jak on opisuje tę randkę. Zapłaciłem za wszystko. Nakarmiłem ją. Odwiozłem do domu. Zabawiłem żartami. To brzmi trochę jak odfajkowałem wszystkie punkty z instrukcji, jak być fajnym facetem. Tylko że nie ma tam ani słowa o tym, jak on się czuł przy niej. Czy było mu ciepło, czy był ciekawy, czy miał ochotę być bliżej jako on, a nie jako usługa randkowa premium all inclusive. To jest klasyczny tryb muszę zasłużyć. Jak dobry kelner, który ma nadzieję, że jak się wystarczająco postara, to klient zostawi napiwek w postaci uczuć. On nie wierzy, że można go po prostu lubić tak po prostu, jako człowieka. On wierzy, że trzeba na to zapracować. A potem, jak przychodzi moment jakiegoś gestu, ręka, przytulenie, to system się zawiesza.
Emocjonalny Windows dziewięćdziesiąt pięć. Ta scena w aucie jest świetna. Siedzą obok siebie, on mówi coś w stylu: no to fajnie było, to trzymaj się. Ona odpowiada podobnie. Zostaje na tę magiczną sekundę i pół. To jest ten moment, kiedy życie się pochyla i mówi: no dawaj, zobaczymy, co zrobisz. A on nic, bo w jego głowie dzieje się horror. A jeśli ona odsunie rękę? A jeśli się skrzywi? A jeśli będzie niezręcznie? Wiesz, co jest ciekawe? On nie boi się samego dotyku. On boi się tego, co ten dotyk znaczy. Bo jak ona się nie odsunie, to ten gest nagle mówi: jestem mężczyzną, który ma prawo do czułości, do bliskości. A jego wewnętrzny program mówi: nie stary, ty masz prawo co najwyżej do tego, żeby płacić rachunki i opowiadać żarty. To zdanie nigdy nie byłem synem godnym miłości to jest serce całej historii. Jak słyszę takie coś, to mi się od razu zapala lampka. To nie jest typowy problem randkowy. To jest problem z fundamentem. Dziecko, które latami było ignorowane, krytykowane, niewidziane, uczy się jednej podstawowej rzeczy. Ze mną jest coś nie tak. I potem taki dorosły idzie na randkę, ale w środku wciąż siedzi mały chłopiec, który boi się wyciągnąć rękę, bo kiedyś za wyciągniętą rękę dostawał po łapach. Dosłownie albo emocjonalnie. Dlatego on pisze: czuję się jak impostor w roli mężczyzny godnego kochania. To jest perfekcyjny opis. On ma wrażenie, że gra kogoś, kim nie jest. Jakby założył garnitur pewnego siebie faceta, ale pod spodem wciąż siedzi przestraszony dzieciak w starym dresie. I w momencie, kiedy miałby złapać ją za rękę, to nie jest tylko gest. To jest jak podpis pod deklaracją. Tak, to naprawdę ja. W dodatku świat mu powtarza: no co ty, przecież to tylko ręka, weź się ogarnij. A on przez to czuje się jeszcze bardziej upośledzony emocjonalnie. Bo nie dość, że mu trudno, to jeszcze ma wrażenie, że jest jedyną taką dziwnością we wszechświecie. A nie jest. Jest masa dorosłych ludzi, którzy emocjonalnie zatrzymali się gdzieś pomiędzy podstawówką a liceum, bo w domu nie było miłości, tylko wymagania albo obojętność. Zwróć uwagę, jak on dba o to, żeby ona miała dobrze. Nakarmiłem, odwiozłem, rozbawiłem. To jest rola dobrego chłopaka do wszystkiego. Tylko że brakuje jednej ważnej rzeczy. Ciebie, twoich potrzeb, twojego ja bym chciał. Kiedy nie masz w sobie przekonania, że twoje potrzeby są ważne, to nawet nie próbujesz ich pokazać, bo boisz się, że jak pokażesz, to ktoś to wyśmieje, odrzuci, zignoruje. Psychologicznie to wygląda tak. On nie buduje relacji, on zdaje egzamin.
Każda randka to matura z czy zasługuję na bycie lubianym, a w egzaminie nie robisz rzeczy ryzykownych, nie żartujesz z nauczycielem, nie improwizujesz, odpowiadasz grzecznie i modlisz się, żeby nikt nie zadał dodatkowego pytania. A dotyk, bliskość, spojrzenie w oczy to jest właśnie to dodatkowe pytanie. I teraz ważna rzecz dla ciebie, jeśli się z tym utożsamiasz. Problemem nie jest to, że nie wziąłeś jej za rękę. Serio, to jest objaw. Źródło jest dużo głębiej. Źródło mówi, nie zasługuję na czułość, jestem jakiś wadliwy, coś jest ze mną nie tak. Z takim przekonaniem możesz pójść nawet na sto randek i wciąż będziesz się blokował w krytycznym momencie. Bo w tej sekundzie nie grasz roli facet na randce. W tej sekundzie wracają wszystkie twoje dziecięce lęki. W dodatku on jest wściekły. Kurwa, ja pier... I ma prawo. Ta złość jest ważna, bo to jest pierwszy krok. Mam dość życia z tym skryptem. Tylko uważaj, żeby tej złości nie kierować przeciwko sobie, bo łatwo przejść z to trudne do jestem kompletną dupą, nic nie potrafię. A to znowu jest dokładnie ten sam schemat, który kiedyś dostałeś w domu. Co można z tym zrobić? Po pierwsze, przestać udawać, że to nic takiego. To nie jest zwykła nieśmiałość. To jest cały system przekonań o sobie. I z takim systemem naprawdę warto pójść do terapeuty, który pomoże ci to rozplątać. Bo samemu będziesz widział tylko wierzchołek góry lodowej. Nie potrafię jej złapać za rękę. A pod spodem jest cała historia chłopaka, który nigdy nie dostał sygnału jesteś ważny. Po drugie, trzeba praktykować mikrokroki. Nie od razu namiętny pocałunek w deszczu jak w filmie. Najpierw naucz się wytrzymać czyjeś spojrzenie. Potem powiedzieć jedną rzecz o sobie, która jest trochę bardziej osobista. Potem po prostu zapytać, mogę cię przytulić? Tak, można to zrobić słowami. To nie jest wcale mniej męskie, to jest po prostu uczciwe. Po trzecie, nie stawiaj sobie za cel bycia mężczyzną godnym kochania. Serio, to brzmi jak tytuł gry, w której ciągle przegrywasz. Skup się na tym, żeby być człowiekiem, który sam siebie traktuje z szacunkiem. Jak zaczynasz widzieć w sobie wartość, to dotyk przestaje być egzaminem, a zaczyna być naturalnym przedłużeniem tego, kim jesteś. I tak, wiem, że łatwo się o tym mówi, a trudniej zrobić. Zwłaszcza jak masz czterdzieści lat i poczucie, że jesteś spóźniony do życia. Ale powiem brutalnie szczerze, lepiej obudzić się w wieku czterdziestu lat, niż przeżyć jeszcze dwadzieścia w trybie impostora na własnej randce.
Bo to jest dopiero dramat, być statystą we własnej historii. Najbardziej problematyczne w tej historii nie jest to, że ona wysiadła z auta bez przytulenia. Najgorsze jest to, że on wysiadł ze swojego życia dużo wcześniej. W momencie, kiedy uwierzył, że nie zasługuje na miłość. Cała reszta to tylko konsekwencje. Jego błąd? Po pierwsze, brak szczerości wobec siebie. Boję się, jestem spięty, nie wiem, co zrobić. Po drugie, granie roli idealnego gościa zamiast bycie prawdziwym człowiekiem z tremą i lękiem. Po trzecie, traktowanie każdej randki jak testu, zamiast jako przestrzeni do spotkania dwóch normalnych, trochę pogubionych ludzi. A jaki wniosek dla ciebie? Jeśli widzisz, że w takich momentach zamierasz, uciekasz w żarty, w bycie miłym, w płacenie za wszystko, zamiast pokazać siebie, to znak, że czas się zająć nie randkami, tylko sobą, twoją historią, twoim dzieciństwem, twoimi przekonaniami. Bo bliskość nie zaczyna się od tego, że weźmiesz kogoś za rękę. Bliskość zaczyna się od tego, że w końcu przestajesz trzymać siebie za gardło. I kiedy puszczasz ten uścisk, to nagle okazuje się, że ta ręka sama wie, co robić. I wtedy ta półtora sekundy w aucie nie jest już strasznym egzaminem, tylko momentem, w którym naprawdę jesteś obecny. I to jest dużo ważniejsze niż jakikolwiek filmowy gest.